Rekordowa ilość uczestników wystąpiła na 12. już Festiwalu Piosenki Rajdowej, podczas którego najmłodsi mieszkańcy z naszej okolicy śpiewają znane wszystkim rajdowe szlagiery. Chociaż zima nie sprzyja wędrowaniu, to jest doskonałym momentem na muzyczne przygotowanie się do sezonu, który już za pasem.
Idzie też Marysia, wszyscy i grzeczni są, i nie tylko dzisiaj. Tup, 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 daleko wędrują, hop, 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 szybko podskakują. Wędruj, harcerko, harcerko, wędruj, wędruj, harcerko, ze mną świat. A jakże ja mam wędrować, a jakże ja mam wędrować?
Dzieciaki uwielbiają wycieczki, a jak się okazuje, również kochają śpiewać i wychodzi im to znakomicie. Doskonała zabawa porwała publiczność do wspólnego śpiewu.
Jesienią góry są najszczersze, szczurami kluczem otwierają drzwi. Jesienią smutne piszę wiersze.
Okazuje się, że występ wymaga nie lada wysiłku i przygotowania.
Przygotowaliśmy się w szkole z naszą
Panią.
panią, jakby, która nas przygotowała już, przygotowaliśmy kilka
Tygodni.
tygodni. Właśnie bardzo intensywnie trenujemy w domu też.
Każdy z osobna też również i w grupie.
Pani jest bardzo surowa, ale właśnie przez to czujemy, że jesteśmy bardzo przygotowani i rozwijamy się i damy z siebie wszystko na pewno.
Rozwijamy się po prostu.
Ćwiczyliśmy.
I były próby różne.
A lubicie śpiewać?
Tak.
Ja lubię.
Tak? A lubicie chodzić na wycieczki z panią Kasią?
Tak.
I co wtedy robicie?
A różne rzeczy.
Fajne. Kiedyś jechaliśmy do Indianów i strzelaliśmy z łuku.
Nie o rywalizację chodzi w tym festiwalu, ale o interesujące spędzenie czasu i naukę kolejnych piosenek, które można będzie zaśpiewać na szlaku.
Głównym celem naszej działalności koła opiekunów to jest organizowanie rajdów i wycieczek szkolnych. Natomiast zimą, kiedy jest taki martwy sezon, kiedy nie wędrujemy, stwierdziliśmy te 12 lat temu, aby coś dać w zamian. No to co? Piosenkę. Potem wykorzystujemy znajomość piosenek, śpiewamy razem na rajdach, chociaż różnie to bywa. W każdym razie chcemy jakoś wejść w ten sezon turystyczny z piosenką na ustach.
Do zobaczenia na szlaku.
Emilia Kotnis-Górka, Przegląd Olkuski Live.